Dostałem kota w spadku i zginę w niedostatku.
Idź, Janku, ruszaj w drogę, zabierz swego kota, ja pomóc ci nie mogę, mnie czeka tu robota. W ruch muszę puścić żarno, a z ciebie kość marna, mnie nawet nie wypada mieć domu darmozjada.
Idź sobie, jesteś nędzarz.
Skoro mnie stąd wypędzasz, odchodzę z moim kotem.
Nie przychodź tu z powrotem.
Chodź, kocie, trudna rada. Zejdźmy nad rzeczułkę, wymoczę w wodzie bułkę i zjemy ją na współkę.
Miau, miau, za bułkę dzięki, wystarczy kęs maleńki.
Ojej, po ludzku gada, to chyba maskarada.
Nie jestem zwykłym kotem, wnet się przekonasz o tym, gdy w buty się wystroję, nie zaznasz niedostatku.
Włóż, kocie, buty moje. Kapelusz włóż na głowę. O tak, wyglądasz znakomicie.
Twym wiernym będę sługą, przekonasz się niedługo o mym niezwykłym sprycie, zręczności i odwadze. Ruszamy, ja prowadzę.
Nie mam srebra ani złota, lecz nie pragnę w życiu zmian. Bo kto ma własnego kota, ten jest całą gębą pan.
Wszystko w lot, miau, miau, chwyta kot, miau, miau, co za kot, miau, miau, kot na swał, miau, miau, wszystko w lot, miau, miau, chwyta kot, miau, miau, co za kot, miau, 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 miau.
Gdy się z kotem zaprzyjaźnię, już nie będę czuł się sam. Z przyjacielem życie skaźni, raźniej czas popłynie nam.
Wszystko w lot, miau, miau, chwyta kot, miau, miau, co za kot, miau, miau, kot na swał, miau, miau, wszystko w lot, miau, miau, chwyta kot, miau, miau, co za kot, miau, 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 miau. Patrz, widzisz? Kuropatwy, ze cztery złapać muszę. Mam na nie sposób łatwy. Nakrywam kapeluszem. Hop! I złapałem w locie.
Cudownie, brawo, kocie!
Nie jestem miś puchatek, Nie jestem byk Fernando, ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. Ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. Miau, miau, la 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 la. Miau, miau, la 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 la. Ja mruczę to mruczando, mruczando, murmurando, bo jestem właśnie kot, kot w butach na dodatek, bo jestem właśnie kot, kot w butach na dodatek. Miau, miau, la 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 la. Miau, miau, la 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 la. Za uchem noszę kwiatek i mruczę murmurando. Ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. Ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. Miau, miau, la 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 la. Miau, miau, la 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 la.
Lecz co to? Kurzu tuman, kolasa jedzie ku nam.
To król ze swym orszakiem. Idź, ukryj się za krzakiem. Niech cię nie widzi świta. Niepewna myśl już świta. Siedź cicho, słuchaj bacznie. Wnet się przygoda zacznie.
Jedzie król, jedzie król, władca lasów, łąk i pól. Jedzie król, goni czwórką, jedzie król, ze swą córką, a za nimi ucz. Jedzie złota wór. Król jest dzisiaj nie w humorze, każdy warkocz dostać może. Król jest dzisiaj zły i srogi, uciekajcie ludzie z drogi. Jedzie król, jedzie król, władca lasów, łąk i pól. Jedzie król, goni czwórką, jedzie król, ze swą córką, a za nimi król. Jedzie złota wór.
Uwaga z drogi, śledzie, bo król z królową jedzie. Któż tu na drodze staje? Kot w butach słowo daje.
To dziwne niesłychanie. Spójrz, najjaśniejszy panie. Kot w butach, spójrz, królewno.
Kot w butach, a dla ciebie?
Czy aby jest prawdziwy?
Niech kot się zbliży do mnie, to sprawa osobista.
Ja jestem kot Kotando, mruczando, murmurando, sługa możnego pana barona Barabana. Na łowach pan mój hula, przysyła dar dla króla.
Wytworne masz maniery. Co? Kuropatwy cztery? Niech kucharz na śniadanie udusi je w śmietanie.
Bądź zdrów, żegnamy. Mama.
Czy już gotowe damy? Panowie też? Ruszamy.
Już możesz wyjść za krzaka.
I na co heca taka? Do czego mi przemiana w barona Barabana?
Mój panie, miej do mnie zaufanie. Ja jestem kot Kotando, mruczando, murmurando, więc słuchaj mnie i nie łaj, musimy biec na przełaj, łąkami za dwie mile, by orszak został w tyle, a w czasie odpowiednim znów się zjawimy przed nim. Biegnij żwawo, skrótem.
Zadałem się z filutem i co się teraz stanie?
Lec, panie Barabanie, ja nogi zapas biorę, by wyjść na drogę w porę, a wpierw na łące muszę złapać dwa zające.
My jesteśmy zajączki dwa, nie boimy się nawet lwa. Nie straszy nam myśliwski pies, bo zając odważny. Odważny jest, la la la. La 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 la. Nikt nie złapie zajączków dwóch, bo my mamy wyborny słuch. Nie straszy nam myśliwski pies, bo zając odważny. Odważny jest, la la la. La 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 la.
Mimo ich czujnych uszu już mam je w kapeluszu.
Zuch z ciebie, mości kocie.
Czy jeszcze dziwi to cię? Ja jestem kot Kotando, mruczando, murmurando. Idź, schowaj się za krzakiem, nadciąga król z orszakiem.
Jedzie król, jedzie król, władca lasu,
Jedzie król, koni czwórką, jedzie król, ze swą córką, a za nimi wór. Jedzie złota wór. Uwaga z drogi, śledzie, bo król z królową jedzie. Uciekaj, przecież wołam, chcesz dostać się pod koła?
Jam sługa mego pana barona Barabana.
Kot w butach daje słowo.
Więc zjawisz się na nowo?
Wyrasta jak ziemi, czy pan twój dary śle mi?
Mój pan ze swoich włości dla króla jegomości śle dwa zające w darze i pokłon złożyć każe.
Dzięki ci, mości kocie, masz tu dukata w złocie.
Nie, nie trzeba mi zapłaty, mój pan jest dość bogaty, nie dbamy o dukaty.
Tato, chcę poznać pana barona Barabana. Czy słyszysz? Bo inaczej natychmiast się rozpłaczę.
Córeczko ukochana, nie teraz. Jutro z rana, dziś przyjąć go nie mogę. Ruszamy w dalszą drogę.
Możesz już wyjść za krzaka. Teraz szybkością ptaka musimy drogą prostą na przełaj gnać do mostku, by znaleźć się nad rzeczką. To tutaj, niedaleko, byle zdążyć w porę.
Wszak robię kroki spore, nie widzisz? Biegnę, pędzę.
Za wolno, jeszcze prędzej.
Z tym prędzej sprawa gorsza.
Trzeba wyprzedzić orszak, zanim na moście stanie. Leć, panie Barabanie. Patrz, spoza tego wzgórza rzeka się już wynurza. Teraz nie traćmy czasu. Dobiega turkot z lasu. Rozbieraj się do naga.
A po co?
Rób co każę, tego mój plan wymaga. Zaufaj, mam powody, byś tonął. Skacz do wody, no prędzej, toń po prostu. Na pomoc! Na pomoc! Pan mój tonie, kto żyw niech go ratuje! Napadli na nas zbóje, okradli nas, pobili nas! Ratujcie, ludzie mili!
Słyszycie to wołanie? Niechże kolasa stanie, pośpieszcie się, dworzanie.
Kot najjaśniejszy pani, kot w butach, tak poznaje. O tato, wielkie nieba, popęd tę całą zgraję, z pomocą śpieszyć trzeba.
Mam, trzymam go!
Nareszcie, tu go na brzeg zabierzcie!
Czy żyje?
Tak, królewno, żyje i to na pewno, ale jest całkiem nagi.
Dajcie mu nowe szaty, ubierzcie w strój bogaty. Niech tu przyjdzie żwawo, chcę poznać go, mam prawo.
O Osoba mi nieznana, a jednak niespodzianie jestem zakochana w panu Barabanie. Jestem zakochana w panu Barabanie. Osoba mi nieznana, a jednak niespodzianie jestem zakochana w panu Barabanie. Jestem zakochana w panu Barabanie.
Królewno, kiedy cię ujrzałem, od razu pokochałem. Lecz mnie wysłuchaj, bowiem całą prawdę ci powiem. Prostaczek jam ubogi, twoje królewskie progi nie dla mnie. Osądź sama, a kot po prostu kłamał.
Chociażbyś był sierotą, ja wcale nie dbam o to. Ja dbam o czułe serce. Tato, nie kiwaj głową. Powiedz królewskie słowo.
Córeczko, nie bądź taka prędka, przynajmniej nie tym razem.
Masz, tato, serce miękkie, więc każdy pan Baraban poprosił mnie o rękę, bo zrobię taki raban i tak się rozgrymaszę, jak kiedy mam jeść kaszę.
No dobrze, zgadzam się i zapraszam wszystkich na wesele.
Ludu, ogłaszam wolę jego królewskiej mości. Król przy biesiadnym stole czeka na zacnych gości. Król cały lud zaprasza, bowiem królewna nasza dziś poślubiła pana barona Barabana.
Nuda, ale nuda, to nie?
I tak kończy się bajka o Jasiu Moździerzu. Zaczęła od płaczu, skończyła na weselu. Więc nie jeżdżaj samotnie, gdy masz własnego kota.
Bo mądra kocia przyjaźń cenniejsza jest od złota. I choćbyś był biedakiem i nie miał nic na ziemi, to czułe kocie serce twój smutny los odmieni.